W biednym miasteczku są mali ludzie, ciepło ubrani na zimę.
Rewelacja, udało się sprowadzić, zaprosić i przyjechał Zbigniew Zamachowski. Dla mnie Zbigniew Zamachowski kojarzy się z Michałem Wołodyjowskim. To jest jak gdyby moja młodość. Sienkiewicz, człowiek czytał zapartym tchem te wszystkie powieści, oglądał filmy. To jest taki duch patriotyczny. No i dzisiaj mamy tutaj bardzo dużo młodzieży, która jest w strojach XVII-wiecznych. Mamy rycerzy z tego okresu, mamy dworki ubrane w piękne stroje. Czujemy się trochę jak w takim innym świecie, w bajce.
Lublin, jak wszystkie miasta jakby w nowych czasach, rozkwitł, no, wypiękniał naprawdę. Ja pamiętam, że 20 parę lat temu kręciliśmy tu na Starym Mieście sceny do serialu telewizyjnego Sława i Chwała w reżyserii pana Kazimierza Kutza. No to prawdę powiedziawszy, troszkę strach było wejść. Tutaj Stare Miasto udawało Odessę z książki Iwaszkiewicza. Natomiast teraz jest no, przeuroczo. Świetne restauracje, stary teatr odnowiony, gdzie też już grałem parokrotnie i miałem spotkanie z publicznością, ludzie uśmiechnięci. No generalnie jest naprawdę do przodu. I widzę, że ciągle się jeszcze odrestaurowywuje. Myślę, że właśnie przez to, że jest i teatr, i parę takich miejsc, gdzie odbywają się takie ofowe pewnie imprezy, nie tylko teatralne, ale muzyczne i plastyczne, to to miejsce żyje.
Przygasa w kąciku, jest na szczęście nadzieja malutka.
No Trybuna jest super, ja tutaj grałem też wiele razy różne koncerty, akcje też charytatywne, także Trybunał Koronny, miejsce, jeśli chodzi o tutaj tą salę też tą koncertową, prawda, fortepian bardzo dobry i też dużo zjechało dzisiaj właśnie i Zbyszku, prawda, i przyjaciół, rodzin całych, także cieszę się, że z roku na rok jest coraz więcej i że impreza jest taka, staje się taką miejską imprezą miasta Lublina, w której warto brać udział.